Dzień dobry, dzień dobry. Słońce powoli wychodzi, chociaż zimno i raczej taka pogoda jeszcze zimowa niż wiosenna, a wraz z nami Maciej Stachowiak, drugi trener naszego zespołu. No to na początek zapytam Ciebie o Twoje pierwsze odczucia po dołączeniu do naszego zespołu, Twoje pierwsze refleksje jakieś, jak to wygląda z Twojej strony?
Czas leci bardzo szybko, także pierwsze wrażenia na pewno są takie, że klub jest bardzo dobrze zorganizowany i widzę dużą determinację, począwszy od pracowników, poprzez wszystkich piłkarzy, poprzez sztab szkoleniowy, żeby tą końcówkę sezonu jak najlepiej zorganizować i żeby wszyscy są gotowi dać wszystko, żeby Stal pozostała w Ekstraklasie.
No właśnie, a zapytam Ciebie o Ciebie. Jakim trenerem jesteś? Bardziej wymagającym, czy takim, który czasem przymknie gdzieś oko? Jak to wygląda?
Staram się być trenerem normalnym, takim, który jest tutaj po to, żeby pomagać całemu sztabowi, pozostałym trenerom i pomagać przede wszystkim zawodnikom, żeby każdy osiągnął swoją optymalną formę, mógł pokazać swoje najlepsze atuty i staram się gdzieś na swoją rolę patrzeć jako na taką, żeby te atuty i ten kontekst wykreować taki, żeby każdy czuł się tutaj dobrze, żeby każdy mógł pokazać wszystko to, co ma najlepsze.
No właśnie, ile już lat współpracujesz z trenerem Dziurdziewiczem?
Licząc sezonami, to myślę, że będzie to już blisko 10 sezonów, także dość długi, długi okres i to pozwala nam dobrze znać siebie i tą współpracę jakby cały czas poprawiać.
Za nami mecz z Cracovią. Jeśli chodzi o kadrę, czy wszyscy po tym meczu są w pełni sił?
Tak, nie mamy żadnego urazu po tym meczu, także z tego jesteśmy bardzo zadowoleni. Zawodnicy są gotowi do gry na następny mecz, także tu będzie dla nas pozytywny ból głowy, żeby wybrać optymalną jedenastkę na następny mecz.
A jak wygląda ten tydzień, jeśli chodzi o przygotowania do meczu z Lechią?
Wczoraj rozpoczęliśmy treningiem, dzisiaj treningów mamy dwa i do samego końca, do poniedziałku trenujemy raz dziennie. Robimy wszystko, żeby optymalnie się przygotować, żeby jeszcze tutaj poprawić naszą organizację gry, żeby zachować wszystko to, co do tej pory było dobre, bo nie chcemy zmieniać w tak krótkim czasie wszystkiego, dołożyć coś ekstra, dołożyć na każdy mecz coś takiego, co będzie jakimś zaskoczeniem dla przeciwnika. Także dużo rzeczy musimy połączyć w całość. Czasu może nie jest jakoś mega dużo, natomiast wiemy, że jesteśmy w stanie to zrobić, żeby optymalnie przygotować zespół na poniedziałkowy mecz.
To jeszcze zapytam o logistykę. Autobus, samolot, jakim transportem udajemy się do Lechii?
Z tego co wiem, to samolot. W niedzielę wracać będziemy autobusem, także tak na ten moment to wygląda i to myślę, że też nam pozwoli wygrać najbliższe spotkanie.
To na koniec jeszcze mała prośba do Ciebie, jakbyś zaprosił kibiców naszych na mecz z Górnikiem Zabrze na 22 kwietnia, kiedy tutaj będziemy grać po świętach we wtorek.
Tak, myślę, że każdy w święta, jak odpocznie w gronie rodziny, to we wtorek musi pamiętać o tej naszej rodzinie Stali Mielec, bo na pewno i zawodnicy, i wszyscy tutaj, którzy pracujemy wokół zespołu, bardzo potrzebujemy wsparcia i dokładnie wiemy, że zawodnikom bardzo to wsparcie pomaga, dlatego chciałbym, żeby kibice byli naszym 12. zawodnikiem i pomogli nam wygrać z Zabrzem razem.
Super, dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję również.